Wyobraź sobie dom, w którym każdy dzień to emocjonalny poligon. Wchodzisz do mieszkania i od progu sprawdzasz nastrój rodzica niczym barometr, czy dziś będzie burza, czy chwilowy spokój. Starasz się być niewidzialny, idealny, byle nie sprowokować wybuchu. W takim domu obowiązuje niepisany kodeks. Rodzic nigdy się nie myli, zawsze znajdzie winnego, zwykle ciebie, a twoje uczucia nie mają znaczenia. Witaj w świecie dziecka wychowywanego przez narcyza. Wiele osób wychowanych w polskich realiach lat 80. i 90. dobrze zna ten duszny klimat. Dzieci i ryby głosu nie mają, dyscyplina ponad wszystko, bo tak powiedziałem i koniec. Dziś czasy się zmieniły, mówi się o partnerskim wychowaniu, a jednak problemy nie zniknęły. Dostajemy komentarze, że z naszych filmów wynika, iż sami byliśmy wychowywani przez narcyzów. Cóż, nie każdy surowy rodzic ma zaburzenie osobowości, ale pokolenie wychowane w PRL-u często doświadczyło zimnego chowu i emocjonalnej niedostępności. To nie znaczy, że nasi rodzice byli potworami. Jednak wiele z ich metod rezonuje z zachowaniami narcystycznymi, o których dziś mówimy głośno. Teraz, gdy mamy własne dzieci albo po prostu chcemy zrozumieć siebie, przyglądamy się tym rodzinnym zasadom przetrwania. Ważne przypomnienie. Pamiętaj, że narcyzm to nie kwestia płci.
Tu mówimy o zachowaniach, o schematach, nie o kobietach ani mężczyznach.
Narcyz może mieć każdą twarz i każdy głos.
A jeśli mówimy on albo ona, to tylko dla uproszczenia, bo schematy nie mają płci. W rodzinie z narcystycznym rodzicem panuje zestaw specyficznych, dysfunkcyjnych reguł rządzących codziennym życiem. Dzieci uczą się ich przestrzegać, by w ogóle przetrwać emocjonalnie. Oto najważniejsze zasady domu narcyza. Sprawdź, z iloma z nich miałeś lub miałaś do czynienia.
Narcyz nigdy się nie myli. To absolutny numer jeden. Cała rodzina wie, że nie wolno kwestionować tego, co uważa narcystyczny rodzic, nawet jeśli twierdzi coś oczywiście błędnego.
Jego zdanie jest święte. Dyskusje? Nie ma mowy. Sprzeciw czy korekta są traktowane jak bunt, jak niewybaczalne pyskowanie. Dziecko bardzo szybko pojmuje, że logika czy fakty nie mają znaczenia, gdy wchodzą w konflikt z zdaniem rodzica. Jeśli tata mówi, że nie masz racji, to nie masz racji. Koniec, kropka. Przyznanie mu racji, choćby jej nie miał, bywa warunkiem świętego spokoju.
W praktyce dziecko wyrasta w przekonaniu, że autorytet zawsze ma rację, a jeśli czuje inaczej, lepiej to w sobie stłumić. Taka zasada uczy życia w kłamstwie. Maluch uczy się przytakiwać nawet przeciw własnym oczom i uszom. W dorosłym życiu może to skutkować brakiem zaufania do samego siebie i swoich osądów. Co gorsza, jeśli coś pójdzie źle, to nigdy wina narcyza, co prowadzi nas do kolejnej zasady.
Kolejna zasada. Zawsze musi zostać wskazany winny. I nigdy nie będzie to narcyz. W takim domu nawet przypadkowe stłuczenie szklanki urasta do rangi przestępstwa. Trzeba natychmiast znaleźć winnego i go ukarać. Ponieważ rodzic jest nieomylny, cała reszta domowników staje się potencjalnymi kozłami ofiarnymi. Dzieci żyją w stałym poczuciu winy i niepewności. Co znowu zrobiłem źle? Konflikty nie są rozwiązywane, tylko wskazuje się sprawcę. Zwykle to najmniej uprzywilejowane dziecko. Rodzeństwo szybko odkrywa, kto w rodzinie jest etykietowany jako ten zły nieudacznik, klasyczny kozioł ofiarny. W wielu narcystycznych rodzinach jedno dziecko pełni właśnie tę rolę, zbierając wszystkie baty. Taka osoba jest obwiniana za każdy problem, co pozwala rodzicowi i reszcie zachować iluzję, że wszystko byłoby idealnie, gdyby nie ono. Dla dziecka oznacza to ogromne brzemię wstydu i niesprawiedliwości. Dorastając, często wierzy, że rzeczywiście ze wszystkim sobie nie radzi i ciągle coś psuje. Albo przeciwnie, buntuje się, żyjąc z gniewem. Skoro i tak zawsze jestem winny, to mam was gdzieś. Jedno jest pewne. Ta zasada zatruwa relacje między rodzeństwem i uniemożliwia prawdziwe rozwiązanie konfliktów.
Kolejna zasada. Popełniania błędów należy się wstydzić.
W domu narcyza trzeba być zawsze doskonałym. Dla dzieci oznacza to życie pod ciągłą presją. Każda pomyłka, zła ocena, plama na obrusie, zapomniana czynność jest traktowana jak katastrofa i dowód twojej słabości. Nauka poprzez błędy? Nie tutaj. W efekcie dziecko może zacząć obsesyjnie ukrywać swoje potknięcia albo zrzucać winę na innych, by nie dostać kary. Wiele osób wychowanych w takich rodzinach zmaga się później z perfekcjonizmem i paraliżującym lękiem przed pomyłką. Zamiast postrzegać błąd jako normalną część życia, reagują panicznym wstydem, bo w dzieciństwie każda pomyłka była powodem do upokorzenia. Co gorsza, narcyz sam błędów nie przyznaje, więc dziecko nie widzi modelu zdrowej autokrytyki. Woli kłamać i udawać, że to nie ja, byle nie skonfrontować się z gniewem rodzica. Słysząc całe dzieciństwo, co z ciebie wyrośnie? Jak mogłeś to zepsuć? Zaczynasz wierzyć, że wartość masz tylko wtedy, gdy wszystko robisz idealnie, a to prosta droga do wiecznego napięcia i zaniżonego poczucia wartości.
Kolejna zasada. Miłość i szacunek są ograniczone. W zdrowej rodzinie miłości wystarczy dla wszystkich, ale nie w tej. Narcyz traktuje uczucia jak towar deficytowy, który rozdaje wybrańcom. Tylko dziecko spełniające wyśrubowane oczekiwania ma szansę zasłużyć na odrobinę aprobaty. Często w takich rodzinach jest złote dziecko, ulubieniec, duma rodzica. Ono wygrywa konkursy, ma najlepsze oceny, świeci przykładem. W zamian dostaje pochwały, czasem przesadne, i przywileje, których brak reszcie rodzeństwa. Pozostałe dzieci, zwłaszcza kozioł ofiarny, mogą się dwoić i troić, a i tak nigdy nie zadowolą rodzica. Miłość jest warunkowa. Jeśli nie spełnisz oczekiwań, spotyka cię emocjonalna pustka albo kara. Narcyz wręcz porównuje dzieci, nastawiając je przeciwko sobie. Czemu nie możesz być jak twoja siostra? Twój brat to potrafi, a ty? Rodzeństwo zamiast naturalnego wsparcia rywalizuje o okruchy uwagi rodzica.
U takich dzieci wyrasta przekonanie, że na miłość trzeba sobie zasłużyć ciężką pracą i że uczucia bliskich to nie pewnik, tylko nagroda za bycie wystarczająco dobrym. W dorosłości może to prowadzić do powielania toksycznych relacji, na przykład trwania w związku, gdzie miłość dostaje się za zasługi, albo przeciwnie, rezygnacji z bliskości z obawy, że i tak się nie zasłuży na czyjąś akceptację.
Kolejna zasada. Tylko uczucia narcyza się liczą. To chyba najbardziej bolesna zasada. Dziecko uczy się, że jego własne emocje są bez znaczenia. Liczy się humor i potrzeby rodzica. Reszta domowników powinna wręcz zaprzeczać swoim uczuciom i robić wszystko, by narcystyczny rodzic miał jak najlepszy nastrój. Jeśli tata jest zły, cała rodzina drży i chodzi na paluszkach. Jeśli mama smutna, wszyscy ją pocieszają, choć nikt nie pocieszy ciebie, gdy płaczesz. Dziecko szybko chowa do środka swój gniew, smutek, radość, bo nie ma na nie miejsca. Gdy próbujesz wyrazić złość czy sprzeciw, zostajesz ukarany za pyskowanie albo fochy. Za to narcyz ma pełne prawo do wybuchów. Krzyczy, trzaska drzwiami, obraża się i nikt nie może mu zwrócić uwagi. Taki podwójny standard uczy dziecko, że tylko emocje jednej osoby są ważne, a twoje własne potrzeby są kaprysem, którym nie warto się przejmować.
Dzieci nieraz czują się jak meble. Mają być, służyć, nie odzywać się. W dorosłym życiu osoby te często nie potrafią rozpoznawać ani wyrażać swoich uczuć. Bywają doskonałymi opiekunami dla innych, a jednocześnie zaniedbują siebie albo tłumią emocje tak długo, aż wybuchają depresją czy atakami lęku. Noszą w sobie przekaz z dzieciństwa. Moje uczucia się nie liczą. Liczy się, by inni byli zadowoleni.
Następna zasada. W konflikcie liczy się tylko strona narcyza. Osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości widzą świat czarno-biało. Ktoś jest albo doskonały, stoi po ich stronie, albo bezwartościowy, czyli ich przeciwnik. Dlatego w każdym sporze rodzic narcyz musi mieć rację. Domownicy automatycznie powinni stawać po jego stronie, niezależnie od kontekstu. Przykład. Jeśli rodzic pokłóci się z nauczycielem czy sąsiadem, oczekuje, że dziecko również będzie tego kogoś nienawidzić i deprecjonować.
Lojalność jest wymuszana szantażem emocjonalnym. Brak poparcia traktowany jest jak zdrada. Dziecko uczy się więc nie mieć własnego zdania w konfliktach. Zwykle przytakuje silniejszemu. Co się dzieje, gdy młody człowiek odważy się stanąć w obronie własnej perspektywy? Spotyka go kara i odrzucenie. Narcyz potrafi wtedy wylać strumień obelg, zamilknąć na tydzień albo ukarać w inny sposób.
W efekcie dzieci boją się konfliktów i wchodzenia w spory, bo doświadczyły, że to zawsze kończy się dla nich źle. Ta zasada niszczy też wzajemne relacje. Zamiast szukać porozumienia, rodzina gra w grę, kto jest po czyjej stronie. Narcyz skłóca członków rodziny ze sobą, byle utrzymać swoją rację. Brak umiejętności zdrowego rozwiązywania konfliktów wyniesiony z domu sprawia, że w dorosłym życiu takie osoby albo uciekają przed konfrontacją za wszelką cenę, albo walczą na śmierć i życie o swoje racje, bo innego modelu nie znają. I ostatnia zasada. Najważniejsze to wyglądać idealnie przed światem. Fasada jest ważniejsza niż rzeczywistość. Dla narcystycznego rodzica priorytetem jest wizerunek. Co ludzie powiedzą. Wszystko musi wyglądać perfekcyjnie na zewnątrz. Dom może być areną piekła, ale na pokaz wszyscy mają się uśmiechać. Narcyz zrobi wiele, by ukryć prawdę o rodzinnych problemach. Jeśli dziecko ma poważny kłopot, na przykład depresję, próba samobójcza, rodzic woli zamiatać to pod dywan, by nie splamić rodzinnego honoru.
Bywa, że odwraca kota ogonem. On nie ma depresji, tylko jest leniwy i szuka atencji. Dzieci uczą się więc, że nie wolno mówić obcym o tym, co się dzieje w domu. Nawet wewnątrz rodziny trudne tematy stają się tabu. Wszystko po to, by utrzymać iluzję idealnej rodzinki. Przed dalszą rodziną, sąsiadami, nauczycielami. To odbiera dzieciom szansę na pomoc z zewnątrz i potęguje poczucie izolacji. Nawet gdy bardzo cierpią, wstydzą się przyznać komukolwiek, bo nie wyciąga się brudów z domu. Ta zasada gwarantuje, że dysfunkcja będzie trwać. Skoro nikt nie mówi głośno o problemie, nikt nie przerwie błędnego koła. Rodzinne konflikty są zamiatane pod dywan, nigdy nie rozwiązane, co oczywiście służy narcyzowi, bo nikt mu się nie sprzeciwi ani nie poszuka pomocy. Dopiero jako dorośli wielu z nas rozumie, że milczenie chroniło oprawcę, nie ofiary.
Takie chore reguły, o których wspomnieliśmy, kształtują każdy dzień dziecka. Atmosfera w domu jest gęsta od napięcia, nawet gdy jest dobrze, czuć wiszącą w powietrzu burzę. Dzieci chodzą na palcach, starając się przewidzieć i zaspokoić potrzeby rodzica, byle tylko utrzymać kruchą stabilizację.
Stają się małymi strategami przetrwania. Jedno dziecko przyjmie rolę bohatera. Przejmie obowiązki dorosłego, by odciążyć wiecznie niezadowolonego rodzica. Inne zamieni się w maskotkę. Będzie rozładowywać napięcie żartami. Kolejne spróbuje być niewidzialne, tak zwane zagubione dziecko, i nie wadzić nikomu. Wszystko kosztem prawdziwego dzieciństwa. Zamiast beztroski jest stres i odpowiedzialność ponad wiek.
Najbardziej destrukcyjnym efektem jest wszechogarniające poczucie winy. Skoro narcyz nigdy nie bierze odpowiedzialności za błędy, całą winę przerzuca na dzieci. Te z czasem zaczynają wierzyć, że faktycznie są winne wszystkiemu. Bo gdybym była grzeczniejsza, tata nie krzyczałby na mamę. Gdybym dostał piątkę zamiast czwórki, byłbym kochany. Taki tok myślenia to ciężar, który dziecko niesie latami.
Randy Fine, terapeutka zajmująca się ofiarami narcyzów, pisze, że dzieci chłoną wszystko, co mówią im rodzice. Jeśli ciągle słyszą, że są niewystarczające, głupie, złe, te słowa stają się ich prawdą i częścią tożsamości. Wstydzą się siebie, czują się gorsze od innych. Odbiera im to naturalną beztroskę i ciekawość świata, zamiast tego jest lęk i wieczne zadowalanie innych.
Co więcej, dom narcyza to emocjonalna karuzela. Raz rodzic jest miły, na przykład chwali przy gościach, by zaraz ukarać za drobnostkę. Dla dziecka to strasznie dezorientujące. Chce wierzyć, że mama czy tata je kocha, więc racjonalizuje przemoc. Ukarał mnie, bo na to zasłużyłem. Tak powstaje błędne koło. Dziecko zaprzecza własnej krzywdzie, by utrzymać iluzję miłości. Niestety to, co pozwalało psychicznie przetrwać w dzieciństwie, w dorosłości obraca się przeciw nam.
Dorosłe dzieci narcystycznych rodziców często nawet nie zdają sobie sprawy, jak mocno kierują nimi te wdrukowane zasady z dzieciństwa. Wychodząc na świat, nosimy w sobie niewidzialny kodeks. Nie sprzeciwiaj się, zawsze przepraszaj, streszcz się, inni są ważniejsi. To prosta droga do bycia wykorzystywanym przez ludzi o silniejszych osobowościach. W pracy czy w związku taka osoba może automatycznie przyjmować rolę uległej. Przecież kłótnie są złe, a jej zdanie nieważne. W głowie może wciąż odzywać się krytyczny głos rodzica, podkopujący własne decyzje i emocje.
Wielu z nas ma problem z wyrażaniem złości czy stawianiem granic, bo od dziecka była za to kara. Tłumimy emocje, co często prowadzi do depresji, napadów lęku albo wybuchów nieadekwatnego gniewu w najmniej oczekiwanych momentach. Nosimy też głęboko zakorzeniony wstyd za swoje pomyłki, za to, kim jesteśmy. Skutkuje to albo perfekcjonizmem i nierealnymi wymaganiami wobec siebie, albo prokrastynacją ze strachu przed porażką. Ciągłe poczucie bycia gorszym sprawia, że sabotujemy własne szczęście, nie aplikujemy na lepsze stanowisko i tak się nie nadaje. Wikłamy się w relacje, gdzie partner odtwarza krytyczny głos rodzica, albo izolujemy się emocjonalnie, nie wierząc, że ktoś może nas szczerze polubić.
Często powtarza się też scenariusz. Dorosłe dziecko narcyza wiąże się z narcyzem. Dlaczego? Bo to znajome uczucie. Ciągle zabiegać o miłość kogoś chłodnego, próbować zasłużyć na okruchy uwagi. To, co destrukcyjne, wydaje się normalne, skoro nic innego nie poznaliśmy. Inni z kolei sami przejmują pewne narcystyczne cechy, szczególnie jeśli byli złotym dzieckiem uczonym, że są lepsi od reszty. Taka osoba może wejść w dorosłość z przekonaniem, że świat kręci się wokół niej, co rodzi problemy w pracy i związkach. To smutny paradoks. Ofiary narcyzów czasem stają się do nich podobne, bo to jedyny wzorzec radzenia sobie z bezsilnością, jaki poznały.
Warto też wspomnieć o relacjach z rodzeństwem w dorosłości. Układ ustanowiony przez narcyza, rywalizacja, zazdrość, brak zaufania, potrafi zatruć braterskie więzi na lata.
Złote dziecko bywa zależne od aprobaty rodzica nawet jako dorosły, czasem więc kontynuuje deprecjonowanie rodzeństwa, przejmując rolę małego narcyza. Kozioł ofiarny często zrywa kontakty z rodziną, niosąc jednak w sercu poczucie odrzucenia i gniew. Ciche, zagubione dziecko może pozostać samotnikiem, nie umiejąc nawiązywać bliskich relacji, bo całe życie chowało się w cień. W każdym przypadku blizny emocjonalne są realne i głębokie, ale na szczęście nie nieusuwalne. Ale skoro całe dzieciństwo uczyliśmy się tych zasad przetrwania, to czy da się je oduczyć? Tak. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie ich istnienia. To często najtrudniejsze, bo dla dziecka te reguły były normalnością. Jeśli słuchając tego myślisz, Boże, przecież to o mnie, już zrobiłeś ważny krok. Nazwanie problemu po imieniu odbiera mu część władzy nad tobą. Kolejny krok to odważyć się złamać te zasady, jedna po drugiej, oczywiście teraz, jako dorosły w swoim życiu. Pomyśl, że piszesz na nowo własny kodeks, tym razem zdrowy. A zasady w tym kodeksie są następujące. Masz prawo się mylić. Nie jesteś gorszy, gdy popełnisz błąd. Jesteś człowiekiem. Nie zawsze musi być ktoś winny. Czasem rzeczy się po prostu zdarzają, a szukanie winnego tylko marnuje energię, którą można przeznaczyć na rozwiązanie problemu. Błędy to nie powód do wstydu. To dzięki nim się uczysz i rozwijasz. Pozwól sobie na niedoskonałość. Miłości wystarczy dla wszystkich. Naprawdę zasługujesz na szacunek i uczucie za to, że jesteś, a nie za sukcesy. Ci, którzy kochają dojrzałą miłością, nie przestaną cię kochać tylko dlatego, że czegoś nie osiągnąłeś. Twoje uczucia są ważne. Masz prawo czuć smutek, złość, radość i wyrażać to w zdrowy sposób. Empatia nie oznacza rezygnacji z siebie. Twój głos się liczy. W dyskusji twoje zdanie jest tak samo ważne. Nie musisz zawsze ustępować, by zasłużyć na akceptację. Zdrowy konflikt bywa oczyszczający. Bliscy, którym zależy, wysłuchają cię nawet, jeśli się z tobą nie zgadzają. Nie musisz być idealny przed światem. Proszenie o pomoc czy przyznanie się, że coś jest nie tak, to oznaka siły, nie słabości. Zerwanie z pozorami to często jedyna droga do prawdziwej ulgi.
Oczywiście zmiana nie nastąpi z dnia na dzień. Czasem wymaga profesjonalnej terapii, by przepracować traumy z dzieciństwa. Ale każde małe przełamanie starego wzorca to krok ku wolności. Może pierwszy raz staniesz w pracy w swojej obronie, zamiast w milczeniu przyjmować krytykę. Może odważysz się powiedzieć przyjacielowi, że cię zranił, choć całe życie chowałeś emocje do kieszeni. Albo po prostu poprosisz o coś, zamiast biernie czekać, aż ktoś się domyśli, czego potrzebujesz.
W końcu chodzi o to, by przestać tylko przeżywać, a zacząć żyć na własnych zasadach. Dziecko w domu narcyza musiało podporządkować się cudzym regułom, bo inaczej nie przetrwałoby emocjonalnie. Ale jako dorosły masz możliwość te reguły odrzucić. Nie będzie łatwo, to niemal jak przeprogramowanie siebie. Wymaga czasu, współczucia dla samego siebie i często wsparcia innych, terapeuty, grup wsparcia, życzliwych bliskich.
Pamiętaj, to, że dziś zmagasz się z tym bagażem, nie jest twoją winą, ale uzdrowienie siebie teraz należy już do ciebie. Nie zmienisz przeszłości ani swoich rodziców, ale możesz przerwać ten międzypokoleniowy łańcuch krzywd. Nie powtarzać go wobec własnych dzieci czy bliskich. Dać sobie samemu miłość, jakiej wtedy zabrakło.
Najważniejsze, masz prawo szukać pomocy i mówić głośno o tym, co cię spotkało. Przeciwstawienie się zmowie milczenia to często przełomowy moment. Przestajesz chronić oprawcę, a zaczynasz chronić siebie i swoje wewnętrzne dziecko. To niełatwe, bo w dzieciństwie wpajano ci lojalność i wstyd. Ale jesteś to winien sobie, temu małemu chłopcu czy dziewczynce, którzy tak długo byli niewysłuchani.
Wyjście z cienia narcyza to proces, czasem bolesny, ale na jego końcu czeka coś bezcennego, poczucie własnej wartości i wolność bycia sobą, nie według narzuconych zasad, lecz własnych wartości. To twoje życie i zasługujesz, by przeżyć je w pełni, wolny od dawnych kajdan. Każdy mały krok, każdy przełamany zakaz wyrażenia siebie, każdy raz, gdy powiesz ja się z tym nie zgadzam albo mam prawo czuć to, co czuję, to krok w stronę uzdrowienia.
Jeśli dorastałeś w domu narcyza, wiedz jedno, nie jesteś sam. Wielu z nas dźwiga podobne brzemię i wielu z nas znalazło drogę ku sobie. Ty też możesz. Najlepszą rzeczą, jaką możesz sobie podarować, jest przerwać stare zasady przetrwania i nauczyć się życia na własnych warunkach. Bo zasługujesz na miłość bez warunków, na szacunek bez granic i na spokój, prawdziwy, a nie ten pozorny, za który płaciłeś jako dziecko ciągłym strachem. Trochę się rozgadaliśmy, ale o takich rzeczach trzeba mówić. Do usłyszenia w kolejnym materiale.